No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy tęsknią za Verdańskiem i chcieliby na nim po raz kolejny, chociaż przez chwilkę zagrać. Dlatego, jeżeli jesteście ciekawi, o co dokładnie chodzi, bądźcie pewni, że ten materiał obejrzycie do końca i mimo że wszyscy czekamy już chyba głównie na Modern Warfare 2 i późniejsze Warzone 2, to Warzone Mobile to właśnie ta szansa dla tych, którzy tęsknią za Verdańskiem na to, aby po raz kolejny ponownie poczuć te emocje, ten feeling, który towarzyszył no już 2 lata temu nam wszystkim podczas pierwszego lockdownu związanego wiadomo z czym. Moi drodzy, Warzone Mobile powstaje. Warzone Mobile zostało oficjalnie zapowiedziane już przez Activision i Warzone Mobile dzięki ostatnim wyciekom screenów i gameplay w sieci wychodzi na to, że będzie w całości oparte na pierwotnym, oryginalnym Verdańsku. Dobrze słyszycie, Warzone Mobile, czyli mobilna wersja Warzone w takim <laughs> wielkim skrócie, no będzie jakby oparte właśnie na tym Verdańsku, na którym zaczynaliśmy Warzone. I co ciekawe, to co mi się rzuciło w oczy na tych wszystkich screenach, których oczywiście wam nie mogę pokazać, bo to zostaje od razu zdjęte przez Activision, to to, że ten pierwotny Verdańsk jest na tyle pierwotny, że nawet stadion tam jest zamknięty. Także wyobraźcie już sobie, jaka to jest wersja werdańska. Niekoniecznie musi się to wszystkim podobać, ale wprowadza to, no musicie też przyznać, niesamowicie, niesamowicie ogromną nostalgię. Nim przejdę do dalszych konkretów związanych właśnie z Warzone Mobile, to moi drodzy, chciałbym was zaprosić na stronę partnera mojego kanału, a więc na stronę Eneby. Eneba to serwis internetowy, sklep internetowy, w którym zakupicie najtańsze gry na wasze konsole, na wasze pecety, najtańsze doładowania waszych kont PlayStation, Xbox i tak dalej, i tak dalej w sieci. Także śmiało korzystajcie z oferty Eneby, link macie w opisie, a całość jest banalnie prosta. Wchodząc z linku w opisie wystarczy wyszukać na stronie Eneby to, co was interesuje, następnie wybrać najtańszą ofertę, jaką tam widzicie. Dodatkowo w koszyku użyć kodu GOLDZOR, który da wam dodatkową zniżkę, no i zapłacić jakąś wygodną dla was metodą płatności i w przeciągu najbliższych kilku minut powinniście dostać wasz kod na grę, na doładowanie konta PlayStation i tak dalej, i tak dalej, na waszą skrzynkę mailową. Także bardzo wam polecam, sam korzystam od wielu, wielu lat, a jako że jest to mój partner, to tym bardziej, jeżeli chcecie coś kupić, warto sprawdzić właśnie ofertę Eneby. Linki macie, moi drodzy, w opisie. No a ja, moi drodzy, wracam do konkretów związanych z Warzone Mobile, bo tak jak mówię, kilkanaście godzin temu wyciekło naprawdę dużo screenów i nawet gameplaye właśnie z alfa wersji Warzone Mobile. Nie mogę wam tego pokazać tutaj publicznie na tym materiale, natomiast wspierający tego kanału, zachęcam do wspierania, jeżeli ktoś chce dodatkowo wspierać moją działalność związaną z Call of Duty, otrzymają taki post na karcie wspierających na YouTubie, gdzie zobaczą właśnie to wszystko, o czym teraz mówię, więc te screeny, a więc te gameplaye. Natomiast uprzedzając, nie widać tam aż tak dużo, bo oczywiście zawsze te wycieki są w słabej jakości, ale widać na tyle dużo, że na podstawie tego nagrywam właśnie ten dzisiejszy materiał. Także moi drodzy, widać tam pierwotną wersję Werdańska i to jest naprawdę pierwotna wersja Werdańska. Tam stadion jest zamknięty, tam nie ma pociągu, tam nie ma tych wszystkich rzeczy, do których teraz jesteśmy bardzo przyzwyczajeni, do których byliśmy przyzwyczajeni grając już w późniejszej wersji Werdańska. Także to jest jakby bardzo duża dla mnie zagadka, czy związane jest to z tym, że jest to po prostu wersja alfa i twórcy taką najprostszą wersję Werdańska wrzucili do tej alfy, żeby po prostu sprawdzić stabilność gry i wiecie, takie techniczne sprawy. Czy może twórcy mają odrębny plan na rozwój historii w Warzone Mobile? I to by było bardzo, bardzo ciekawe, bo rzeczą, o której musicie wiedzieć, jest to, że generalnie to Warzone Mobile oparte jest tylko i wyłącznie na Modern Warfare 2019, a więc mamy tam tylko bronie z Modern Warfare, mamy tam tylko ulepszenia polowe, jakie były w Modern Warfare i tak dalej, i tak dalej, atuty i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie pole do popisu w kwestii oddzielnej historii tego Warzone Mobile jest naprawdę ogromne, a zaczynając to wszystko właśnie na tym pierwotnym Werdańsku, no twórcy mogą tutaj naprawdę, naprawdę połączyć różnego rodzaju wątki w piękny sposób, w sposób, który w żaden sposób nie będzie zakłócony przez Black Ops Cold War czy Vanguard, czyli tak jak mieliśmy to w przypadku tego Warzone, w które oczywiście gramy, Warzone dostępnego na konsolach i na PC-tach. Warzone Mobile w chwili obecnej jest ukryte pod kryptonimem Projekt Aurora i co ciekawe, Activision oficjalnie szuka pracowników, którzy byliby zainteresowani właśnie pracą nad Warzone Mobile. Podsyłam wam w przypiętym komentarzu pod tym filmem link ogólnie do właśnie miejsca, w którym możecie składać swoje CV. Kto wie, może ktoś z was, kto działa w tej branży, kto ogarnia te rzeczy, znajdzie zatrudnienie przy Warzone Mobile i będzie współtworzy właśnie ten tytuł na rynku. No oczywiście Warzone Mobile, jeżeli ktoś nie wie, chociaż jest to rzecz oczywista, to Gra, która wyjdzie tylko na urządzenia mobilne. Będzie to po prostu odpowiednik Warzone tylko na telefonach i tabletach, więc siłą rzeczy ograniczenia technologiczne, techniczne są dosyć duże. Ale muszę wam powiedzieć, że jak na alfę ten gameplay wygląda naprawdę, naprawdę niesamowicie, biorąc pod uwagę rozmiar Verdańska, biorąc pod uwagę też to, że cała gra będzie z widoku w pierwszej osobie, no i że na mapie również będziemy mieli aż 150 graczy. Także wielkość mapy, ilość graczy, jakby wiecie, sam layout mapy, czyli duża ilość budynków i tak dalej, i tak dalej, daje mi naprawdę, naprawdę ogromny, ogromny podziw, że to w ogóle będzie w stanie udźwignąć w fajnej stabilności jakieś urządzenie mobilne, chociaż oczywiście wiemy, że te telefony teraz są niesamowicie mocne. Natomiast musicie też się spodziewać tego, że Warzone Mobile w takim najlepszym stanie no będzie mimo wszystko na tych najdroższych telefonach na rynku. Mam tutaj na myśli pewnie najnowsze iPhony, najnowsze te Samsungi, Galaxy i te po prostu odpowiedniki. Będzie tutaj potrzeba dużo pamięci wewnętrznej, dobrego procka w telefonie, no i wiadomo, ogólnie to wszystko związane z techniczną kwestią, no będzie tutaj jeszcze bardziej przez twórców nam pokazywane, natomiast no nie spodziewajcie się, że w tym momencie pięcioletnich telefonach Warzone Mobile wam w ogóle pójdzie, bo wątpię, żeby była na to jakakolwiek szansa. Z innych ciekawych rzeczy, moi drodzy, wyciekły również rzeczy takie jak to, że prócz Verdańska, tego oryginalnego, będzie również dostępna Wyspa Odrodzenia i jak możecie się domyślić, też będzie ona w pierwotnej wersji, więc coś dla fanów niekoniecznie Verdańska, ale Wyspy Odrodzenia, czyli takiej szybszej rozgrywki, szybszego gameplayu się znajdzie. No i jest to bardzo dobra wiadomość. Generalnie mam też do was pytanie, czy wy w ogóle jesteście zainteresowani, żebym ja właśnie Warzone Mobile w jakikolwiek sposób na kanale pokazywał? Dajcie znać w sekcji komentarzy. Nie ukrywam, że gry mobilne są dalekie mojemu sercu, rzadko gram, czasem grywam, ale rzadko. Natomiast tworzenie kontentu z gier mobilnych to już w ogóle inna bajka dla mnie, co nie zmienia faktu, że jeżeli znajdą się zainteresowani, to coś z chęcią wam przygotuję, tym bardziej, że prawdopodobnie będę miał jakiś przedwczesny dostęp do tego wszystkiego. No i kończąc ten materiał, moi drodzy, takie ciekawostki, jak chociażby ceny w sklepie, bo generalnie gameplay jest taki sam, jaki mieliśmy, jaki mamy w Warzone. To jest to samo, tylko że mobilnie, więc mamy również kewy, mamy zrzuty, mamy właśnie sklep. No i te ceny w sklepie, moi drodzy, są na tyle ciekawe, że loadout pozostaje przy 10 tysiącach dolarów, UAV 6 tysięcy, Armor Box 6 tysięcy, naloty, klastery to w takich samych cenach jak teraz, więc generalnie to będzie odpowiednik Warzone, tylko że na telefonach, w takim wielkim skrócie.
Data premiery niestety jeszcze nieznana. Ubolewam nad tym, bo chciałbym już Wam tutaj zapowiedzieć, kiedy możecie przynajmniej wyczekiwać jakichś tutaj beta testów Warzone Mobile, ale w chwili obecnej nic jeszcze oficjalnego się nie pojawiło, chociaż ten wyciek sprzed kilkunastu godzin sugeruje, że jesteśmy chyba bliżej niż dalej i ja osobiście strzelałbym mimo wszystko w najbliższe miesiące. W najbliższe miesiące powinniśmy już wszyscy móc mieć szansę pograć w Warzone Mobile na naszych urządzeniach mobilnych. Oczywiście za darmo, bo tego nie powiedziałem, Warzone Mobile będzie w całości za darmo. Dajcie znać, moi drodzy, co o tym sądzicie, czy w ogóle jara was fakt, że wracamy do oryginalnego, tego pierwotnego Verdańska w Warzone Mobile. No nie ukrywam, że fajnie będzie to chociaż na chwilkę przetestować i poczuć się poniekąd podobnie, jak to było 2 lata temu. No ale jestem też ciekaw waszej opinii. Także jeżeli ten materiał wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie również subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tego, co przygotowałem. No i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach, choćby również o Warzone Mobile. Tyle ode mnie, mówi Goldzor. Na razie.